Siema widzowie, witam was w naszym pięknym vlogu. Jak widzicie i z tego powodu możecie być ze mnie dumni, wróciłem już tak lekko bardziej na poważnie do nagrywania, to znaczy zaraz sprawdzę, kiedy był ostatni vlog, ale to nie było pół roku temu. Eee, no trzy tygodnie, no dobra, trzy tygodnie to jest dość dużo, jednak nieważne, myślałem, że tamten vlog był z dwa tygodnie temu. W każdym razie takimi coraz większymi kroczkami zaczynam chyba wracać do nagrywania, a to jest super, bo fajnie się tak realizuje, widzowie, a wam się chyba fajnie ogląda. Jeśli nie, to napiszcie w komentarzu, że, że nie fajnie wam się ogląda. No <laughs> właśnie. No, ten. Chciałem pogadać... Nie wiem, co tak wstrząsło. Chciałem pogadać o ym, jednej rzeczy, się pochwali. W ogóle nie. Biegniemy. Mianowicie ja biegłem. Pokażę. Yo. Ostatnio se poszedłem na... E, bo maraton był w mieście, w którym byłem. I se poszedłem na... No, maraton to może za dużo, ale dziesięć kilometrów przebiegłem. Dycha maratońska w Dębnie. Y, zajęło mi to go, ojej, godzinę dwanaście minut. Na dziesięć kilometrów to jest taki wynik. W porównaniu do innych biegaczy jest to chujowy wynik. To znaczy byłem jeden z ostatnich. To znaczy na tam sto ileś osób było chyba tylko pięć czy sześć ym, wolniejszych ode mnie. Ale jak na mnie to jest świetny wynik i ja absolutnie nic nie biegam w życiu najwięcej. No oczywiście poza tym to przebiegłem kilometr ym, po piwo. <laughs> Nie no, w podstawówce na ten, jak to się dziadostwo nazywa, na biegach przełajowych. O właśnie. <laughs> No i może jeszcze kiedyś po piwo. Ale czas, nie, kilometra to nie biegłem aż po piwo, niemożliwe. W każdym bądź razie przejdźmy do głównego tematu, którym wam chciałem się pochwalić. Eee, którym jest wspaniała gra, jaką tworzę. Bo jak wiecie, no właśnie, tylko ja się, ja się patrzę. Dobra, nieważne. E, jak wiecie lub nie, ja już wydałem jedną swoją grę na Steamie. Czy mogę wam pokazać? Biblioteka. Wspaniała gra, Hentai Casino. Oczywiście tylko dla pełnoletnich osób. Kosztuje tam chyba z cztery pięćdziesiąt czy coś takiego. A teraz robię nową, już nie w Clickteam Fusion, tak jak te wszystkie rzeczy, które w życiu robiłem, tylko jeden kroczek wyżej, mianowicie w kochanym Pythonie.
Dlaczego nie używam żadnego Unity ani Unreala, Godota? Nie wiem. Po tym jak po prostu wyrobiłem sobie, ile mam godzin w Clickteam Fusion? Po tym jak wyrobiłem sobie prawie trzy tysiące godzin w Clickteam Fusion, no to uznałem, super są silniki gier, ale ja chcę mieć większą kontrolę nad wszystkim. Dlatego po prostu czysto w języku programowania, oczywiście we frameworku, tam Kivy się nazywa. Na razie w miarę spoko wygląda ten framework. W miarę ogarnięty. I też dzięki temu ta gra będzie docelowo i na komputery, i na telefony. Właśnie, pokażę wam samą grę, a nie pierdolę trzy po trzy. A! Zanim! Dzisiaj postaram się, chcę, tak jest cel. Celem jest, żebym dzisiaj zrobił streama z programowania. Zaraz wam powiem, co będziemy dzisiaj na streamie dodawać. Ale wam pokażę jakąś przykładową grę. O, już widzicie, że jest host, tutaj I P port, a to jest do multiplayera, po prostu kliknę play. Eee, więc tak. Zaraz przyniosę może o tu. No, żeby kamerka najmniej zasłania. I tak kamerka zasłania, nie zasłania żadnego interesującego elementu. Ehm, tak, my jesteśmy czerwonymi, mamy sobie tutaj e, piechotę, tutaj brązowy jest wróg, ma ten, on ma swoją piechotę, ma, są fabryczki, e, tutaj budujemy fabryczki i stawiamy tych e, żołnierzy, czyli mamy dwieście pięćdziesiąt hajsu, no to na początku powiedzmy postawmy tu jednego żołnierza, tu jeszcze jednego żołnierza, no i tyle nas stać. To jest na razie takie tylko pierwsza działająca alfa wersja. Mapę zrobiłem po prostu w pięć minut, żeby cokolwiek dało się ten z botem. Boty są ultra głupie na razie. Um, akurat nie ja jestem odpowiedzialny za A I, czyli to nie przeze mnie, e, mój ziomek. A! No, kurczę, nie, ja muszę mieć tu kamerkę, żebym mógł tak odwracać się i do was mówić. Przepraszam, się, się zdenerwowałem. Za dużo tego. O, no i, no i wezmę tu. Pe- może kojarzycie pierwsze odcinki z Garry's Moda, zresztą nie tylko pierwsze, z Klemo. Eee, on ze mną robi tą grę i nie tylko, jeszcze jedna influencerka Kryptyda. Eee, no, no i dobra, zagra zagrajmy sobie taką przykładową. Tych ustawię już, żeby szli tu, żeby przejąć te fabryki. To są fa fa fabryki poziomu trzeciego, jak widzicie, tutaj są pierwszego, tutaj są drugiego. Eee, więc odpalmy sobie. O, i już wysypał jakiś błąd. Eee... A, no oczywiście, A I Economy. Wspaniale, wspaniale, że A I nie działa. Czy ja po prostu z GitHuba nie, nie wziąłem jakiegoś...
Czy teraz będę siedział i... A, no oczywiście, no jest, jest, jest nadal ten błąd, że to są traktowane jako... Em, czy ja mogę, czy ja mogę cofnąć do, sta-, do starej jakiejś wersji A I? Naprawię to. Nie ja to zepsułem, a ja to muszę naprawiać. Patologia. Dobra, widzowie, w każdym razie nie będę teraz y, siedział nad kodem. Siedzenie nad kodem będzie na streamie. To tak, najpierw naprawimy na streamie ten błąd z A I. Później dodamy ym, stolicę e, albo jakiś system dużych miast, coś takiego. E, że jak się je wszystkie straci, to, to się przegrywa i tylko w nich można stawiać jednostki, bo aktualnie można po prostu na froncie spawnić jednostki. E, I coś jeszcze mądrego? No i zobaczymy. Lotnictwo będę chciał dodać. No, ogólnie. Dzięki za oglądanie. Siema.